Dobra, mam już rodzinę, mam już dzieci, no teraz muszę pójść po mleko, bo wiecie, jak to mówią, jaki ojciec, taki syn. No, idę po mleko i mam to gdzieś. Cóż tu, polski włączymy, żebym umiał czytać. Dobra, sklep spożywczy, idziemy po mleko. O kurna! Twój stary piosen... Znaczy nie, z pomocą kotegu i Morseli banana. A to pomijamy, musimy zacząć grę. O! Cel, zdobądź artykuły spożywcze. Dobra, to co jest? Pieniądz, pieniądz, pieniądze! Aaaa! Co tu jest napisane? Duży buff mężczyźni! Jak czytać? Ja chcę jak czytać, nie umiem czytać. Chcę poradnik, jak czytać. Pomóż. Super. To jest w Paryżu, dobra, super, kto pytał. Dobra. W lodówce pieniądze trzymać. Ja chcę do lodówki. Ej, ale to jest głośne. Dobra. Dobra. Sans mnie zabije najwyżej chętnie. Co to? Powinnyś teraz, reset charakter. Nie mogę. Choć chciałbym. Dobra. How do I type? IDK. Dobra, lecimy na górę. SCP 69 69 69 Object Class Tapi Too Powerful. O! Dobra, lecimy, otwieramy. O, co to? O, pieniądz. Czekaj. A to dobra, bierzemy. Co to? Cześć, współlokatorze. Czy chciałeś kiedyś coś ukraść ze sklepu? Spróbuj odebrać kartę Uno. Reverse. Dobra. O. The Games. Gra rozpoczyna się. You're now, teraz jesteś w grze. O Boże. Jednak to miejsce wydaje się znajome. <laughs> Wow, użyj W, aby skakać, a A i D, żeby się poruszyć. Dotrzeć do końca. Dobra, musimy dotrzeć do końca. Możemy. Pieniądz, pieniądz, pieniądz. Tirio. Pieniądz. Dobra. Pieniądz. Ała. O Boże, nie umiem grać w grę w komputerową. Ale fajnie się skacze. Dobra. Opuszczasz teraz teren miasto kurczaków.
A! A! Kurde! Ej, to nie jest łatwe. Trzeba dotrzeć. Timelapse jak się tam znajdę. A, dobra, jesteśmy tu. Kurde, mogę mu skoczyć na łeb? Kurde! Czy da się ich zabić w ogóle? To będzie ciekawe i to nie trudne. Dobra. Ej, ale w ogóle nie zauważyłem tego kurczaka, ładnie jest. Dobra. Raz i dwa. Kurde, kurde, kurde. Masz pieniądz, pieniądz. Dobra, pieniądz. Nic do zobaczenia tutaj. O Boże, szczera Robuxami. Nie wiem, ja się boję w to klikać, no. Timelapse. Dobra, lecimy. O, dobra. Boże. Dobra. <laughs> Dobra, checkpoint, jest. Dobra, jest git, jest git. Dobra, bo to był checkpoint, to mi się to podoba teraz. Teraz to jest git. Myślałem, że od początku. Jeju, ja uwielbiam tę twórcę tej gry. Gdyby nie stworzył checkpointów, to ja bym, nie wiem, to ja nie wiem, co ja bym zrobił. A, Among Us! Ej, tam jest Among Us! Among Us. To jest sosy! Dobra. Co to ten Rai Hero? Dobra, on jest w jakimś domku, ale... O Jezu! Okej. To się da. Kurde! Kurde. Czyli chłop zrobił tutaj też checkpoint? Nie. Dobra, jest co to? Zrobiłeś to! Udało ci się! Zapominasz, co to jest, czym jest to miejsce. Ale przynajmniej możesz wrócić do domu i pomyśleć o tym później. Ciekawie, ciekawie. Przyszedłem... Aha, baf, baf. Gamer ending. Super, zakończenie gracza. Dobra, ej, niezła gra, robimy więcej endingów. Endingów jest tu sporo, jeju. Będzie to robić na kolejne odcinki. Na pewno nie Appreciation Ending, bo to jest na 2022 Christmas. Reverse Ending, możesz kraść. Podpowiedź. Co za piękna karta w sklepie. I robimy to. Robimy to. A w ogóle nie zobaczyłem tego. Może cutscenki chyba. To zobaczmy, czy będzie.
Z pomocą Kataru King Bacon. Tam, dobra, co nas obchodzi jakiś typ? Da, czyli jak drzew za karę pchorę. Nie, ja nie chcę za karę. Zainspirowany spóźnieniem do szkoły. Sklep spożywczy. Tak, patrz. Twoja mama powiedziała ci, żebyś poszedł na zakupy. Kazała ci. Musisz iść. Dobra, przynajmniej co mam kupić? Dobra, spróbujemy okraść ich. Jestem ciekawa, ile ta karta może kosztować, bo chyba ją trzeba kupić, więc bierzemy pieniądze szybko. Pieniądze. Dobra, super. Link.
早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋，但是速度与
Dobra, wezmę jakoś 15 dolców i może uda mi się. LC 15 dolców mi wystarczy. O rany.
O rany, rany, jestem niepokonany.
Ciągle upuszczam moje notatki. Mam nadzieję, że nie upuszczę tego. Podpisane H4. Okej. Jestem ciekawy, do czego to może prowadzić, ale dobra. To jest Muffin Mart. Ale ja chcę do Grocery Store. Store Store. Cześć, gdzie mam pójść? Do Store Store'u? Muffin. Ja pójdę do Store Store'u. Store Store jest fajny chyba. O Jezu, ale to paliwo drogie. Out for Bloxy Cola. Among Us. <gasps> Among Us. Hot dog 15 dolców. Nie chcę. Ja zainteresowany. Umieść przedmiot tutaj. Weź. Andrzej. Okej, czekaj. Co ja mam wziąć? Wezmę sobie chipsy. Wezmę wodę. Wezmę linera jakiegoś. Linera i wezmę przewody. Dobra, umieść przedmiot. O, klient, porozmawiaj ze mną, jeśli chcesz to kupić. Coś pójdę. Hej, braku. Nie. Co? Uno, reverse! Czekaj, co? Czekaj, co? Eza. Eza. Odwrócenie zakończone. Cofnij. Dobra, spróbuj ponownie. Boże, to ciekawe jest. Dobra. No teraz może po prostu kupmy te... Kupmy po prostu chipsy i tyle.
Okej. Będzie. Gate $5. Te chipsy nie były jakieś chyba drogie, nie? Dobra. Pamiętam, jak była gra Get a Snack at 3 AM, nie? To się zawsze grało i tam był snack at 3 AM. Dobra, bierzemy to. Lecimy na zakupy. Może kupimy jeszcze od tego gościa hot doga. Mogę komuś przywalić? La, la. Dobra, lecimy. Hot dogi, 15 dolców. Ach, jestem taka zestresowana. Po prostu potrzebuję przerwy od pracy. Ale jeśli wezmę wolne, to jak zdobędę pieniądze na rachunki? Mój szef nawet by mi pozwolił zrobić przerwę. Mam nadzieję, chciałbym, żeby ktoś, kto chce mi pomóc, odebrać mi przerwę. Mógłbym to zrobić. Wow. Czekaj, naprawdę? Nie. Nie, nie, no niby. Ta i nawet nie muszę nikomu mówić. I tak możesz dostać, żebyś też mogła dostać nadal zapłatę. Jesteś cudotwórcą, dzieciaku. O, nie, nieprawda. Co mam teraz pracować? Objective. Cel, ukończ zamówienia. Czy mogę dostać hot doga? Nie. Hot dog. Czy ja mam coś zrobić? Jeden hot dog, hot dog. Halo, hot dog. O no. Dziękuję. Czy mogę dostać sodę? Nie. Może. Dobra, masz tą sodę. Czy mogę dostać hot doga? Dobra, masz. Dobra, jeju, to się robi dziwne. Przez ten czas robię wam ASMR. ASMR. Ojeju. Przegraliśmy. O nie! Więc raczej to by było na tyle z naszego odcinka.